Drodzy bracia i siostry, już ojcowie Kościoła, święty Augustyn, Grzegorz Wielki, potwierdzą, że święty Tomasz nam bardziej pomagał przez swoje problemy z wiarą niż inni z, z wiarą. Tak jest, bo ten sam fakt, że nie tylko on, też inni na pewno nie byli łatwo wierni. Jest taka reakcja. Nie wstydzą się o tym mówić, o tym pisać. To nam daje, jeżeli patrzymy krytycznie, i tak należy patrzeć, jeżeli patrzymy na te pierwsze pokolenia, to daje nam zaufanie. Nie chcieli podlegać fantazjom. Był człowiekiem, który chciał sprawdzić, który wymagał kontaktu osobistego, który za bardzo przeżywał śmierć Pana Jezusa. Widocznie był on jeden z tych, którzy że chyba jednak byli w pobliżu. Owszem, potajemnie, przebrany tam gdzieś, gdzie nie rzuci się w oczy władz. Ale tak bardzo przeżywał, jak patrzył na Jezusa, jak wyglądał, co robili z Nim. I dlatego ta spontaniczna odpowiedź. Jeżeli nie położę moją rękę w tę ranę, ja nie mogę wierzyć, że to On. Może mieliście jakąś wizję, objawienie, obrazy, nie wiadomo co, ale, ale nie wierzę, że to On. Akurat ta postawa krytyczna pomoże nam. Jesteśmy wdzięczni za to. Bo wychodzi pośrednio na jaw, jak bardzo kochał Jezusa, jak bardzo chciał być pewny, że to On. No i Jezus zlituje się. Cały tydzień zostawił go w tej niepewności. Można się pytać, dlaczego to Jezus uczynił. Złośliwie? Na pewno nie. Jezus nie ma w tym satysfakcji, że ktoś się męczy z problemami wiary. Tak samo u nas nie to daje Jezusowi satysfakcję, satysfakcję, że my mamy, mamy takie okresy niepewności co do wiary, co do powołania, co do, do samego siebie. Jezus pozwala na takie okresy, aby ta wiara była mocniejsza, oczyszczona, mocniejsza.
Po to. Ale nie przedłuża więcej niż konieczne. Tydzień później, jak jest obecny, przyjdzie znowu i wprost zaprasza go: połóż teraz twoją rękę w moje rany, mój bok blisko mojego serca. Czy to nie jest zaproszenie dla nas wszystkich? Tutaj coś więcej widzę niż e, wspomnienie o tym, co prawdopodobnie potajemnie podglądał. To nie chodzi tylko o wspomnienie osobiste, chodzi o to, że przez rany, przez kontakt, przez dotyk ran Pana Jezusa nasza wiara staje się mocna. Tędy droga. No i gdzie są te rany Pana Jezusa? Jest piękne mieć jakiś duży krzyż, tam na dole jeszcze większy, jeszcze bardziej wymowny. Jeżeli czasami tam ktoś idzie i dotyka Pana Jezusa albo całuje Go, to jest piękne, jeżeli robi się to z szacunkiem, z prostotą i niedemonstratywnie. Jest to piękne, ale to nie wystarczy. Raczej chodzi o to, aby dotykać rany otwarte tam, gdzie są, w ludziach dzisiaj. Tam, gdzie jest jakaś rana, w twoim bracie, w twojej siostrze, w twoich dzieciach, sąsiadach, gdzieś. Położysz rękę z delikatnością Maryi, aby dotykać rany Jezusa. I zobaczysz, jak twoja wiara się umacnia. Człowiek, który boi się ran, który odstroni od ran ludzkości, nie trafi w pełni na Pana Boga. Te rany są drogą do serca, do miłości Bożej objawionej nam po ludzku przez Jezusa Chrystusa. Dziękujemy Jezusowi za to, że dał nie tylko Tomaszowi tę korepetycję, tę lekcję, tę pomoc na drodze pełnej wiary. Dziękujemy, że też nas zaprasza do tego, aby włożyć ręce w Jego rany ludzkości dzisiaj. Amen.